Uła. Dawajcie duszyczki, dawajcie duszyczki. Come on, come on. Ach, nie lubię tego jego ataku z młota. No nie, to będzie... O nie, nie dam ci. No come on! Jest, mogę. Kółko będę od razu na chama wciskał. Ci przybiję tym. Nie wiem, co tam ci robi, ale... Aha. Nie wyszło. O kurde. To podładował życie. Skubany. Kościół. Dusze mi pomogą.
You are no warrior. Do you feel the rage that drives your blades, Kratos?
Dobra, jeszcze raz. Siłowanie. Dobra. Trójkąt. Kółko.
Let the rage of the gods drive your blades.
Ach. Pięknie. Jest pięknie. O, ale się wkurwił. O, ta skamę na mnie puszcza. Nie, to nie Dragon Ball. Niestety ten mieczyk umocowany w wodzie to na długo mnie nie, nie utrzymał.
Ways to kill a mortal, Kratos.
Jeee, spadam!
Flesh that burns, bones that break.
Skok spadochroniarski.
But to break a man's spirit is to truly destroy him. Do you recognize this place, Spartan? The location of your greatest failure? Perhaps there is a chance you can undo the deeds of the past.
The nightmares that had haunted Kratos for the past ten years had now taken form and substance. His past stood before him.
To jest najgorszy moment w God of War.
Kratos! What's happening? Where are we?
By the gods, can this be real?
No jasne, że tu mieszkają po prostu sobie. Oj, jeszcze wyłażą Kratosy, klony. No jasne, że to jest prawdziwe. Oni mieszkają sobie na latającym domku. Na wyspie.
Daddy!
Jeszcze opiekują się nimi Kratoski.
Ares! There is nothing you can put in my way to stop me! I will save my family!
Dobra. W skrócie moje zadanie będzie polegało na ochronie mojej pseudorodziny, która tak naprawdę nie powinna istnieć. Będę musiał osłaniać ich od ataków samego siebie. No tutaj to lepsza trochę furia będzie. Dobra. Mm, ciężkie jest. Eee, żonka nie może oberwać do zera, no bo wtedy jest game over. Ale mogę jej za to życie oddawać swoje, żeby przeżyła.
Muszę też pamiętać, że później... O właśnie, jak rozpada się dom. Ale świetna muzyka. O, kocham. Aż sobie furię w bogów pierdolę. Furia! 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 No gdzie? No nie łapij. Furia! <laughs> Dobra, daruję. Trzy razy spadłem z te... Mm, kurwa. Z tego, z tego, jak to? Mm, z tej skały. Trzy razy spadłem, bo uniki robiłem. I, i, i dlatego e, przy ostatniej sesji nagraniowej po prostu darowałem sobie. Bo to było głupie, żeby spa spadać z własnej winy. Nie, chodźcie tu. Gincie! Okej. Okay. Ej, mogę furię nadwłączyć. Chyba tak zrobię pod koniec. Tylko najpierw przytulę rodzinę. Tulią! Tulią! Tulią, Dzieroniu! No, rodzinę! Trzymaj. O, mu, mu, am, o nie, kocham cię, dobra. Na razie. <laughs> Jestem bardziej zajęty czymś innym. Te zwykłe kratosy nie są takie złe, gorzej jak przyjdą te z mieczami. Większe obrażenia zadają. No dobrze, idzie mi nawet. Lepiej niż ostatnio. Przynajmniej wiem, co mnie czeka. Dobra. Furia! Tak! Siena. Dobra! Furia bogów! Jedziemy! Mm, mm. Trzeba ich rozjebać trochę. Póki mamy. Okej. Okej. Dobra. Przytul, przytul, przytul! Dobrze. Dobra, dajemy życie. Magia? Dobra, chyba jakoś pójdzie. Uff. Jeszcze mam na jedną magię w razie czego, zapasową. Och. Soundtracku graj! Kocham soundtrack ten. Epicka walka na miarę God of War. <laughs> Nie, za Aresem tak, takie coś powinno lecieć. Dziwne, że nie ma. O kurde. Nie! Nie zbliżycie się do mojej żonki! Ach, dobra, jeszcze mam trochę życia. Jeszcze magii, magii trochę, trochę magii. Żebym mógł jeszcze raz użyć. Dobra. Przeżyję to. Dziwne, że ja dwieście razy pieprznąłem swoimi ostrzami y, żonę, a nie zalicz... nawet nie uderzyłem ją w żaden sposób. Ja prędzej bym ją zabił niż te kratosy. Klony. Dobra, udało się. La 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 la. La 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 la. Ja tak nie umiem śpiewać ładnie jak oni. Dobra, chyba koniec. Nie, jeszcze jeden wyłazi z ziemi. A zaraz go złapię, chodź tu. Wow. Dobra.
Kratos had done the impossible.
He had saved his family.
Kratos, please take us home.
Do you see, God of War? You took them once, but you'll never have them again.
You cannot save them, Kratos. You gave them up in your quest for ultimate power. There is a price to pay for everything you gain.
Not that price. I didn't want them to die.
No price is too high for what I offered, and you rejected me. A god! Now, you will have no power, no magic. All that is left for you is death!
Boch.
No, not, not again.
You should have joined me, Kratos. You should have been stronger.
By the gods.
O, miecz sobie leży.
The battle was not over. The gods, it seemed, had a final gift for Kratos.
Och, akurat wygodnie położony miecz leży.
I still have allies in Olympus, Ares. Now you will see how strong I am.
Dobra, bez żadnych mocy, bez ostrzy, bez magii. Tylko ja i Ares. Będziemy się przytulać razem. Okej. Kurczę, no i nie uniknąłem tego, a wiedziałem, jak to uniknąć. O. Ty stosujesz chamskie sztuczki, bo ty masz magię, której ja nie mogę blokować. Fajnie, nie? O, świetnie. Żebym ja tylko mógł to blokować, jakoś inaczej niż unikiem. Nie dam się nabrać. Nie dałem się nabrać. Niech, to teraz się dam nabrać, zaraz zginę. Dobra, tę walkę to prawdopodobnie będę trochę powtarzał. Okej, fiknąłem. Dobra, w międzyczasie jak sobie będę walczył, to powiem wam, jaki jest... What? What the... <laughs> Nie wiedziałem, co się dzieje. Dobra, wieżyczki, unik, pięknie. Jak chcecie znać jakiś dobry film, bo teraz powiedziałem, podczas tego nagrywania powiedziałem wam o dwóch słabych, których powinniście raczej unikać, ale i tak pewno obejrzycie, bo ciekawość jest e, większa. To dobrym filmem będzie na pewno dla fanów gier... O kurczę, on duszę stosuje, niech to ham. Będzie Scott Pilgrim kontra Świat. E, film oparty na komiksie, jakimś kanadyjskim chyba. I skierowany bardziej do fanów gier i komiksów, więc na pewno podczas oglądania tego filmu znajdziecie, to ja zdechłem, znajdziecie jakieś tam odnośniki do, do Street Fightera, do takich podobnych gier. Nie będę za bardzo opowiadał o fabule, możecie sobie ten film zobaczyć po prostu. Scott Pilgrim kontra Świat.
Bo znowu będzie yy, takie zrzędzenie wasze. Al albo kogokolwiek tam. O, za długo gadasz o filmie! Trzeba grać! No jasne, że trzeba grać. Ja staram się robić i to, i to. Tylko nie zawsze wychodzi. Dobra, jak on ten piórka stroszy, to ja powinienem... Unik. Kurczę, wyjechał mi. To ja powinienem go napierdzielać, jak on pióreczka tak stroszy. O, kontra. Nie! Nie! Kółko wciskałem. Wow, to się nazywa combo. Skubany. Ale pojechał. Mm. Twoje kurcze... Nie, magia. Duszę będzie wysyłał. Fuck! Jak duszę skontrować? Da się, da się w ogóle jakoś zasłonić je? Dobra. Unik! No. Mm. Jezu. O! Teraz mi się uda. Za wygranie tego siłowanka ten. Całkiem sporą ilość chyba się dostaje. No właśnie. Bonusu. I jeszcze można go ponawalać za darmo. Przez jakiś czas. Chodź, wypuść te swoje wieżyczki. Nie ma! Teraz moja kolej. Ach, ach, ach! O, i magię użyłeś chamską. Po której nie mogę uniku zrobić. Niech to! Całe moje staranie poszło na marne. No, no ty... Jezu, ja też chcę mieć takie ciosy, które później nie można zablokować. Drugi, trzeci, no. Da się, kurczę. Ale trzeba co... O, tak. Trzeba cały czas blokować te dusze. Odkryłem coś ciekawego, no. No jakoś tam z nim wygram za którymś razem. Dobrze, że wcześniej nie, po nie poniosłem klęski. Eee, Smares! Eee. Też, ja też potrafię udawać Aresa. Gdy wrzeszczał. Eee, Kratos! Masz, kurde, w fujarę jedno. Mm. Wsadzę ci mieczyk głęboko w plecki. Ech, i cię przekroję na pół. Ci, ci wsadzę łatwe kombo. Och, będziesz się chował. Nie ma. Nie ma chowania się. Gdzie swoją rączkę pokazujesz? Mam inne miejsce, żeby sobie tą rączkę wsadził. Pudło, frajerze. Będę szybkim kombo nawkurwiał. Tak, teraz tą wygram. Zobaczysz!